Wpierdol po polsku, czyli Westerplatte. Siedem dni, które rozwaliły mit niemieckiej wojny błyskawicznej. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego świt nad Gdańskiem przynosi dźwięk pierwszych strzałów. Pancernik Schleswig-Holstein otwiera ogień na polską składnicę wojskową na Westerplatte. Niemcy są pewni, że opór potrwa godziny, bo przewaga ognia jest absolutna. Po polskiej stronie zaledwie nieco ponad stu żołnierzy odciętych od wsparcia. Dowództwo niemieckie zakłada szybkie zajęcie terenu i demonstracyjne zwycięstwo propagandowe. Pierwsze salwy rozrywają koszary ziemia, drży dym, zasłania wąski półwysep. Niemiecka piechota rusza do szturmu. Pewna, że opór już został złamany. Polskie stanowiska otwierają ogień z ukrycia, kładąc atakujących na wąskich podejściach. Zaskoczenie przeciwnika jest całkowite. Atak załamuje się w pierwszych minutach. Niemcy reorganizują oddziały, wprowadzają miotacze ognia i ciężką artylerię. Kolejne natarcie również zostaje odparte mimo potęgi ognia i przewagi liczebnej. Każdy bunkier działa jak osobna twierdza, powiązana precyzyjnym systemem sektorów ognia. Dowódcy niemieccy nie rozumieją, jak tak mały garnizon może zadawać takie straty. Propaganda oczekiwała szybkiego sukcesu. Rzeczywistość zaczyna podważać mit blitzkriegu. Drugi dzień przynosi bombardowanie z powietrza. Bomby rozrywają teren wokół koszar. Polacy wychodzą spod gruzów, nadal walczą, nadal utrzymują kluczowe punkty obrony. Niemcy ponawiają szturm, lecz znów trafiają w krzyżowy ogień z ukrytych stanowisk. Każdy metr ziemi kosztuje napastników nieproporcjonalne straty i utratę tempa natarcia. Dowództwo wzywa kolejne posiłki, przekonane, że wystarczy zwiększyć nacisk ogniowy. Trzeci dzień przynosi ogień artylerii morskiej i naloty nurkujących bombowców. Zabudowania płoną lasy. Zamieniają się w czarne szkielety, a linia obrony trwa. Ranni są opatrywani w prowizorycznych punktach sanitarnych, pod nieustannym ostrzałem. Amunicja jest racjonowana, woda oszczędzana. Każdy strzał musi mieć sens. Czwarty dzień przynosi kolejne szturmy. Niemcy wchodzą głębiej, lecz zostają wyparci. Mały garnizon zaczyna przechodzić do kontrataków lokalnych, niszcząc wysunięte grupy wroga. Dowódcy niemieccy są wściekli. Raporty nie zgadzają się z planami kampanii. W Berlinie oczekiwano symbolicznego zwycięstwa w Gdańsku. Narasta kompromitujący impas. Piąty dzień przynosi najcięższe bombardowanie.
Półwysep jest systematycznie równany z ziemią. Mimo tego Polacy nadal utrzymują punkty oporu, zmieniając pozycję pod ostrzałem. Straty rosną, zmęczenie jest skrajne. Lecz dyscyplina nie pęka. Szósty dzień to próby negocjacji. Niemcy proponują kapitulację w zamian za życie. Dowództwo polskie odmawia, wiedząc, że każdy kolejny dzień wiąże siły przeciwnika. Siódmy dzień zaczyna się kolejnym zmasowanym ostrzałem niszczącym resztki zabudowań. Obrona jest już fizycznie niemożliwa. Brak amunicji, brak opatrunków, brak realnych szans. Dowódca podejmuje decyzję o kapitulacji, by ratować rannych i resztę załogi. Niemcy wkraczają na zrujnowany teren, zaskoczeni skalą zniszczeń i oporu. Zamiast triumfu panuje cisza. Zamiast propagandowego zwycięstwa pozostaje niewygodne pytanie, jak garstka żołnierzy zatrzymała potęgę, która miała miażdżyć Europę w tygodnie. Westerplatte nie wygrało wojny, lecz wygrało pierwszą bitwę o narrację. Pokazało, że blitzkrieg nie jest nieomylny, że można go spowolnić determinacją. Siedem dni wystarczyło, by obnażyć kruchość mitu o niepowstrzymanej maszynie wojennej. Każdy dzień obrony wiązał jednostki, które miały iść dalej na wschód. Każdy raport z frontu niszczył obraz łatwego zwycięstwa, budowany przez propagandę. Westerplatte stało się symbolem oporu silniejszym niż wiele zwycięstw taktycznych. Nie chodziło o teren. Chodziło o czas, morale i pokazanie granic strachu. Garstka ludzi wymusiła na imperium korektę planów i dodatkowe zaangażowanie sił. To była wojna charakteru, nie liczb i kalibrów dział. Niemcy mieli wszystko, Polacy mieli decyzję, by nie ustąpić bez walki. Każdy bunkier był wyborem, każdy wybór był komunikatem dla całej Europy. Nie zawsze zwycięża ten, kto ma więcej sprzętu. Zwycięża ten, kto narzuca sens. Westerplatte pokazało, że symbol potrafi być potężniejszy niż dywizja pancerna. Od tego momentu opór przestał być beznadziejny w oczach świata. Mały półwysep stał się punktem odniesienia dla wszystkich późniejszych obrońców. Nie był to cud. Był to wynik przygotowania, dyscypliny i chłodnych decyzji. Dowódcy wykorzystali teren do maksimum, zamieniając każdy metr w strefę śmierci. Niemiecka przewaga ogniowa nie mogła zniszczyć tego, co było rozproszone i ukryte. Wojna zaczęła się od porażki propagandowej agresora, mimo taktycznej kapitulacji. Obrońców Westerplatte wygrało pamięć, zanim przegrano pozycję. To była lekcja dla świata, że agresję można spowalniać nawet bez wsparcia. Nie liczba dni jest ważna, lecz to, co te dni zrobiły z narracją wojny. Każdy kolejny opór w Europie odnosił się do pierwszych siedmiu dni. Polscy żołnierze pokazali, że czas kupiony krwią zmienia przebieg kampanii.
Westerplatte stało się początkiem mitu odwagi, który przetrwał całą wojnę. Nie dlatego, że było największe, lecz dlatego, że było pierwsze. Gdy padają pierwsze strzały, to pierwszy opór definiuje całą historię. Niemcy wygrali teren, ale przegrali symbol, który działał przeciw nim latami. E. To nie była legenda stworzona po wojnie, to fakt zapisany w raportach. Siedem dni kosztowało agresora więcej niż planowano na pierwsze tygodnie. Westerplatte nauczyło, że mit siły pęka przy pierwszym prawdziwym sprzeciwie. Nie zawsze trzeba wygrać, by zmienić reguły gry. Wystarczy wytrwać, gdy wszyscy oczekują twojego upadku w pierwszych godzinach. Tak rodzi się przewaga moralna, która żyje dłużej niż każda kampania Westerplatte. To nie epizod, to punkt zerowy oporu w nowoczesnej wojnie. Każdy, kto później walczył, wiedział, że można powiedzieć nie nawet potędze. To był prawdziwy wpierdol po polsku w wymiarze symbolicznym i historycznym. Bez mitów, bez patosu. Tylko decyzja, by trwać wbrew rachunkowi sił. Pamiętaj o tych siedmiu dniach, gdy ktoś mówi, że opór nie ma sensu. Bo czasem wystarczy kilka dni, by zmienić sposób, w jaki świat patrzy na wojnę.